Uczysz się języka polskiego? Interesujesz się polską kulturą, literaturą, filmem, telewizyjnymi serialami? Świetnie! To jest właśnie miejsce dla Ciebie. Witam Cię serdecznie w tej przestrzeni i zapraszam do podcastu Polish Stories, czyli Polskie Opowieści. Nazywam się Gosia i będę Twoją przewodniczką po współczesnej kulturze mojego kraju. Zaczynamy już niedługo, pierwszym sezonem Polish Stories. Dziesięcioma odcinkami o popularnych pisarkach i pisarzach z dwudziestego i dwudziestego pierwszego wieku, których warto znać i czytać. Książki niektórych z nich zostały też przetłumaczone na inne języki. Więc jeśli nawet czytanie polskiej literatury w oryginale jest na razie dla Ciebie za trudne, czy też, jak mówimy potocznie, przerasta Cię, nie martw się. Będę mówić o tym, w jakich innych językach można się zapoznać z twórczością tych autorek i autorów. W pierwszym odcinku opowiem Ci o naszej najnowszej noblistce, czyli laureatce Literackiej Nagrody Nobla. Nie mogę się już doczekać, żeby zacząć Ci opowiadać o moich ulubionych twórcach i twórczyniach. A na razie, jeśli masz jakieś pytania, chcesz się do mnie odezwać albo zapisać się do mojego newslettera, zapraszam na moją stronę internetową polish stories kropka net. Do usłyszenia.